Sobie z Oskim.
Nie wiem, w której rundzie śpiewałeś z Oskim.
Gramy, gramy, gramy.
Dobra, lecimy. Dawaj, Kuba, na firsta szybko.
Czekaj. Do rana biorę.
Ruła, nie czekaj!
Rusz się! Są ważne sekundy.
Dlaczego ty do rana bierzesz pierwszego?
No, dobra, nic nie mówię. Weź Fira pierwszego.
Nie wziąłem Fira, wziąłem Silensa do farmy.
Nie, głupi jesteś.
No, Silensa, dobra, krótki, sorry, pomyliłem się.
Silence się bierze na
Pomyliłem skille, fuck the shut up.
stwu. Gdzieś ty wypruł?
Dobra, to nie ogarnę, trudno. Wracamy, królik.
Dobra. Dobra.
Ej, nie
Krzył,
Nie, nie, nie.
wiedziałem, że wy tam chcecie iść, trzeba było mówić.
nie, we dwóch jest.
Mówię, idziemy na firsta. Dobra, pójdę na górę od razu.
<laughs> Dobra, to chodźcie.
Nie, trochę za późno.
A teraz to już za późno.
Ej, królik, ej, to serio jak tak się tańczy na Wukongu, to jest trudniej trafić?
No ale wiadomo, gdzie jest hapsy.
No ale...
Ej, to chodźcie tędy, dżunglą.
Jezu!
Gdzieś ty, wracaj mi stąd!
<laughs> Boże święty.
Za Bóg, jak padniesz, to jest ranked, nie?
<laughs> No i co z tego, że to jest rankę?
Teraz taka zasada. Nie wychodzisz nawet last hitować, dopóki nie powiem, dobra?
Okej, mistrzu, będę się ciebie słuchał.
<laughs>
Powiedz.
Do krzak ktoś powiedział mistrz.
Mistrzu, mogę przejść tak za drugą stronę wieży, bo mi się nudzi?
Zapisać.
Możesz.
Dziękuję.
Możesz robić nawet kółka wokół wieży.
O, <laughs> to fajnie.
W drugą stronę też.
Będę biegał kółka.
Ej, weź, bo weź mu nie pozwalaj na tyle.
No dobra, tylko w prawą stronę.
No.
Okej.
Jeszcze go rozpuścisz.
Ej, dobra, bo nudno się robi.
No. 3 na 3. Jakbyś poszedł na to byśmy ich bili, a nie.
W sumie mogliśmy robić wyniki. Dobra, stop. I ty też tam nie leć za daleko.
Chodź.
Ja nie wiem.
Krzył, ja wiem.
No nagle, o kurde, padłem.
Trudno.
Dobra, Kuba, czekaj, trudno, marnuję się las.
Czekaj. Do.
Idę, walcie się.
Dobra, ty już...
Możesz się bić, możesz się bić, możesz się bić.
Ej, Jarvan poszedł? Lol.
Ogarniesz księcia?
Ej, byłem święcie przekonany, że Anivia tu pójdzie.
Księciu też tak myślałem.
Uwaga, leci zakupa.
O, ej, ino nabijemy drugi, nie?
A rasować mnie będą.
O kurde, ale dzida poszło mocno. Ej, królik, drugi czy trzeci potrzebujesz?
Trzeci by się przydał. Pyk.
To ja też właśnie. Dobra, to ej, czemu ty masz tak mało życia?
Ej, patrzcie, jak ja już go jadę.
Mam dwa poty na.
Królik, to ty się trzymaj z daleka. Na trzecim Ale kogo pierwszego, bo oni wiem, a jajko.
I to będzie banalne.
Tego Korkiego. Bo ona nie będzie nic mogła zrobić.
Halo?
Ale Korki ma Walkirię.
Nie interesuje mnie, że ma Walkirię.
Gracie już?
To woli, że Aniwie i potem Korki nas zniszczy?
Dobra, możesz sobie oglądać piechu, jak chcesz.
Gracie już?
Tak.
O, Krzywu, weź mu nie pozwalaj na tyle.
Nie robisz mi tu zamieszania, wszyscy niepotrzebni wyjść.
No właśnie, Piechu, nie grasz, nie gadasz.
No właśnie.
Okej, będę cicho.
Nie!
Jo.
Wypad z konferencji.
Ej, SS2, SS2, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Uciekaj!
Dobra, już uciekam, mamo, nie bij.
To jest trójka, to są inne zasady.
No właśnie, to jest rygor.
Możesz się bić.
Możesz pić. Dobra, trzeciego.
Dobra, wrócili. Jest tam Anivia?
Nie.
Będziesz... Krzu!
Co ty robisz? Nie mam trzeciego. Dobra, mam trzeciego.
Ja mam trzeci. Tyle mi wystarczy.
Nice.
Graty.
Człowieku, to jest najlepsze połączenie kiedykolwiek, jakie istniało na bocie. Na tego, na 3 na 3. Panteon i wokół.
Krzu! Szybka akcja.
Widzę.
No, jeszcze poczekajcie, jak ja się tam dołączę. Jeszcze ty, stun?
Próbujemy. Chodź.
Ej, dobra, mam problem.
Ja idę do księcia.
Zrobisz go tam.
No i dawaj, dawaj, dawaj. On nie ma stuna.
Śpisz.
Jo!
Dobra, nie zrobisz go.
Gin! Kurde, ma tarczę.
Ale. So close. Ja myślałem, że ty już jesteś tu blisko, dlatego.
No nie, właśnie sobie.
Jakbym baknął, to bym już miał każdego na serię.
Co, tłuczek, czy co?
Mhm.
To baknie, ja się wylast hituję, bo użyłem trzech potów, bo spanikowałem.
Czekaj, ile tu chodzi?
I będę miał full hubs. 1300 chyba, albo 9.
Murzyn Kamil, Murzyn Kamil.
Nie, muszę mieć od razu na tłuczka. Żeby
A ile kosztuje tłuczek?
1300 z groszami.
Dobra, ale następnym razem tak wiecie, informujcie. Ja myślałem, że ty jesteś tym Wukongiem. I zaraz wyskoczysz.
Ja jestem wrogiem, ale mnie tam nie było.
Kurde, jakbym miał tego tłuczka, dobra. Ale jakoś mały damage mu leci.
I da full? No właśnie, nie walnąłem chyba w niego sku.
Właśnie walnąłeś.
Tak wydawało się, że creepa walnąłem.
No widzę, że Jarvan koksi z last hitami.
Ile ma? Gdzie on jest? 9. Ja mam 7.
Nie mam mości.
Ale on jest na solo ze mną.
Ha, mam 8. Dogoniłem cię, szmaciarzu. Kurde. Dobra, ej, bo padniesz, królik. W sumie ja też. Ej, królik!
Nie, padłem.
O!
Co ile Jarvan ma to wybicie czy tego stuna?
Aha! Uratowała mnie.
Nie wiem, Piechu wie, ale Piechu jest cicho.
Dobra, idę.
Co 3 sekundy.
O.
Potem.
3, a na początku?
No do 3-4. No bo patrz, on rzuca tą włócznię i ona trwa przez jakieś, nie wiem, 7-8 sekund. I w tym czasie mu się załaduje dwa razy ten Q.
Właśnie muszę wiedzieć, ile mam czasu, żeby on... Bo teraz mnie przez to zabił, bo on dwa razy tego zużył. I mi przerwał kasty.
Za dwa.
Teraz ja chyba królik.
Poszli tutaj do mnie?
Ta, możliwe.
Możliwe.
Okej, to się cofam.
Ta, na pewno. Albo gdzieś w krzakach kampią.
<laughs> Aż tak cofasz? Dobra, są, już.
Aż. Tak. Ale i tak nie mam, bo kurde za bardzo spuszowałem.
Dobra, królik, czekaj, muszę nabić szósty i się muszę wbijać.
Mam prawie złożony tłuczek. Wiesz co się będzie działo, jak sprzedam komuś?
Czemu nie zły? Ej, mogłeś kupić tłuczek zamiast potów.
Nie, brakowało mi.
Aha.
Ej, ja już mam szósty.
Dobra, ale weź go dobij szybko. Dobra, ja biegnę.
O, ale mi przerwał kasta.
SS, SS.
Ej, SS2, uważaj.
Dobra, lecimy tam, królik.
Nie ma szóstego.
Trudno jest nie. No dobra.
Chodź.
Wiem.
Ej, dobra, co? Trzymaj się gdzieś z tyłu.
No coś.
Kurde, muszę go ogarnąć, żeby on mi tych kastów nie przerywał.
Dostałeś tylko. Ej, ten stun nie daje damage'a?
Daję, ale taki, że nawet nie kapłem.
Gdzie jest Korki?
Nie wiem.
Nie ma go, pewnie recallnął, bo nie miał many. Wrócił.
No jest.
Chcę komuś sprzedać dzidę na czysto.
To sprzedawaj.
Pyk.
Dobra, ile do szóstego?
Jakbym miał szósty, to... A nie wiem, ma trzeci, lol.
Robisz Spartę na górę. Serio ma trzeci. Ej, Korki ma szósty za to.
Ej, wiesz, jakby co to salta rób.
Bucha.
Salto, salto!
O.
Ej, uważajcie, Jarvan poszedł tam.
Gówno miał wchodzi Jarvan. Dawaj, ej, mam ulta.
Dawaj go.
Czekaj. Tom, a nie wie. Podejdzie.
Ja koła.
Ładnie.
Mówimy, to jest propos.
To jest trójka.
Ej, nie, ej, last hituj się, tam jesteś potrzebny. I mam egzosta. Ona ma jajko? Nie ma.
Nie.
Ktoś to tankuje?
Wierzę. Jak podejdzie, to wiesz, co się dzieje.
No.
Kurde.
To zostaje Fira.
I szybko, ej, miniony cofamy.
O kurde. Ale golda.
Dobra, ej, bak.
O, ultima korki.
Ej, dobra, ja się pójdę z ulti skampić i możemy ich dejwować.
Wątpię, że się uda, ale możesz spróbować.
Albo dobra, tutaj poczekam z tym ultem.
Nie, dobra.
To może ci wyczyszczę ten obóz, co? I się stamtąd. Tylko musisz mi pomóc.
Idą do was.
To szybko, dobra, lecimy.
No.
To w te krzaki tu ciepać?
A nie, nie wiem, ich to
No zaraz się zdenerwuję.
Ej, królik, chodź tu.
Śpię.
Królik! Ej, uciekamy.
Nie miałem tłuczka. Sorki.
Jest, ile ty masz killi? 3.
3.
W sumie mam pomysła.
Co ty chcesz zrobić?
Nie strasznie. Ej, gdzie książę?
Smoka? Już?
No.
Z tym jesteś finestykiem.
Ale to jest fidle. Jak coś, to przyultuję.
No. Wow, ej, jak nie ciągniesz, to cię ładnie, ej, ładnie ciśnie. Ej, klik, ultuj.
Do was?
No.
Nie musi, spoko.
Oni tu idą.
O w dupę.
Mówię, żeby ultował. Dawaj, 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 dawaj. Śpi. Bij, bij.
No proszę.
Ładnie.
Mówię, jak ultować, to ultować. Jakbyś grał Mordecai z
Ja nie wiedziałem, że oni idą. O kurde, korki.
Bo nie rozumiesz 3 na 3.
Tobie? Ale cwaniak. Masz dzidę.
Ej, dobra, ja man nie mam, uważaj.
Zapomniałem, co składam. Złożę tłuczek w sumie. Tłuczek dobra rzecz. Brutalizer, dziwko. Wow, klik ładna dzida.
No ja wiem.
Habam, ej.
Ile na 3 na 3 za z tego smoka leci?
190 chyba.
Ej, to nawet.
No tak samo jak na tym, no normalnym.
Cieciu mnie goni, chodź tu. Chodź tu.
Dajesz go. <laughs> O, ale flash.
Zabiję ci go?
Nie.
Nie, nie dam rady.
Dobra, mam ult, jakby co możemy, wiesz,
Serio? Aż tak uciekł.
No, no. Aż tak.
Dobra, a ja tu puszuję wieżę. O kurde, korki nie puszuję.
Dobra, chodź tą wieżę puszniemy.
Spoko. Myślałem, że wszystkie fragi są moje. Ktoś ma jednego. Kto?
Ja.
O, Ksiu.
Zawsze tak może mieć najwięcej fragów.
Do końca?
No, puszajcie tu, oni są...
Dobra, puszuj to, stary.
Czekaj.
Korki może... Nie, dobra, sam dobra. Ja mogą do was iść teraz.
No idź, chodź tędy.
To czekajcie, ja też idę, tak zabijemy może to.
Jariko.
No dobra.
Jak na razie bardzo dobrze idzie.
Okej.
Jeszcze nie padłem. O kurde, myśleli.
Śpisz.
Stwu. Ej, oni mnie widzieli, a i tak bili klona, Boże. Tyle przegrać.
Coś tyle leczy.
Dobra, Klik, dawaj na nich. Robimy podjazd do nich.
To tu jest wylasitowane u nich.
Czekaj, ja tu dżunglę robię.
Ale to jest porażka brania adekerów na 3 na.
Klik, masz? Gotowy jesteś?
Ja jestem wiecznie gotowy.
No to? Let's go.
No, Ale oni uciekają, w tym jest problem.
Ej, czekajcie tam na mnie, ja z ultem przyjdę.
Ty się tam farm, człowiek.
No właśnie.
To się tam farmi. A będę, żebyście wiedzieli. Będę.
Co chodzi?
Będę się farmił.
Znowu wiesz, od razu mówię. Ej, dobra, bo przydasz się.
Dobra, a teraz możesz iść. Jaki papierek tani.
No, Anivia, no nie? Ale ma jajko chyba. Nie, nie ma.
Nie, teraz nie.
840 HP. Przecież ja na serię jej wezmę wszystko.
Ta.
No.
Ha. No, nie.
Z ultem tak.
Ej, chodź tu.
Dobra, idę do was z tym ultem.
Ej, ależ ty masz build.
Co on ma? Fuck yeah. Ej, uważaj, co?
Ej, idą do ciebie. Ej.
Stój w tych krzakach, chodź, idziemy tam.
Mam ulta.
Fuck. Chodź, chodźcie, chodźcie, bo tu korki mnie gonią.
Mówię, że mam ulta.
No, jaj.
Ja się wysypię.
Ej, oni tu są.
No to królik Sparta?
Ale nie chcę na PL sportować.
No ja się boję tam wejść w sumie.
To klonem.
Jak tam wejdziesz z ultem. Dobra, poszli.
Kurde, nie.
I chodźcie, zrobimy redak.
Możemy tego księcia.
Korki, dawaj, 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 dawaj.
Ale papierek.
Kurde, no, ej, ale to było wredne.
Ło, wiedziałeś, ile tej Ani wziąłem?
Niestety nie. Ej, dawaj do mnie, dawaj do mnie, dawaj do mnie.
Śpię.
Kurde, królik i 0 killa. Drugi raz padłeś.
Spieprzałem to.
Ej, uważajcie, Jarvan poszedł.
Przyznaję się bez bicia.
Dobra, ja zwieję. Chyba, ej, Jarvan jest dobry?
Poniósł mi melanż.
No Jarvan tylko ma tego jednego killa ode mnie na samym początku.
Ej.
Dobra, ja się wycofuję po jebitnie wielką różdżkę.
Czu. Ładnie. Dobrze to zrobiłeś.
I know. I tak już bym nie uciekł. Oni mnie widzieli cały czas. Ej, trzeba tą wieżę na bocie spuszować. Tam jest ile ona ma życia? 100. Ej, ja to mam na strzała. Ja to wezmę sobie.
143 dokładnie i nie masz na strzała. W sumie.
Ze
Dobra, ale nie porywajcie się tak na tą wieżę, ludzie, spokojnie.
skilla na kół.
A odlicz pancerz ty geniuszu zbrodni.
Trudno, mam strzała.
Spuszuję się przy okazji.
Nie, spuszuję się teraz, gdyż potrzebny mi jest gold.
330. Z dzidy, fajnie. W sumie na za norma było po 330 z tym butem.
Ej, gdzie oni wszyscy są?
No, nie wiem.
A tu jest.
Może smoka poszli?
Coś.
O kurde, ale damage.
No.
Ej, właśnie, ja bym poszedł smoka zrobić.
To zobacz, czy jest. A my czy ten spuszuję.
Jak coś to Spartę zrobię.
No.
Macie ulta? Znaczy on, Panteon?
Ja nie mam.
Jakby to tam będę.
Dobra, patrzcie, daj mi klik hita.
Mi się zdaje, że oni zrobili.
I co? I na hita.
No z buffem.
No to co z tego, ale na hita.
Weź tam saltę robić. Patrz jaki damage, pyk.
The fuck?
<laughs>
Ej.
Ej, śpimy.
Bijemy czy się bijemy?
Ja wieję. Slowują mnie i saltują.
Nie ma za co.
Dobra, zaraz dostaniecie smoka.
Dzięki.
Już. Ej, 280 było za smoka.
Czekaj. To ładnie.
Królik. Czas.
Czy?
Mój.
Ej, dwa smoki są już nasze.
No.
Lol.
No.
Trzeci też będzie. Raczej.
No ba.
Chyba, że coś się nie uda.
Chodźcie tutaj na tego Jarvana.
Mam...
Aha, tam wieży nie ma, no to mogę iść.
Już w ogóle nie
No ale dobra. Mają warda?
Nie, co ty, tutaj chyba nikt wardów nie stawia.
Jak nie? Z ranked pewnie stawili. My nie stawiamy.
No dobra, nie, ale... Nie, w tym sensie, że nie widziałem, żeby ktoś stawiał.
Mam pół niecałe, ale mam ulta.
Kopać się z nim?
Tak.
Kurde, aż tak daleko.
Ale ja nie wiem, czy ja go sam nie robię. Kurde. Ja go sam zrobiłem. <laughs> No trudno. Sorry.
Stary, nie zdążę, kurde.
Ej, tam w krzakach jest chyba Anivia.
Serio.
A, bo ona jajko miała, a ja jej nie zabiłem, o Boże.
Ale nie wiem, skąd ona się tam wzięła.
Nie, bo zaczynamy padać. Chyba wierzę w siebie. Dobra. Nie wiem po co Ignite, ale niech będzie.
Miałem...
Żeby szybciej padła.
Ładnie idzie.
Ej, dobra, bo tak padłem dwa razy. Na końcu. Dobra, kończmy to. Idę się wybufować. Nie mam nic pod kradzież HP, więc wezmę 3 poty.
Trzeci last hit. W sumie to są moje last hity.
Oj tam, oj tam.
Oj tam oj.
Ha, królik ma więcej lat.
Kurde, many nie mam, uważaj.
Dobra, ja mam Spartę.
Królik zwieje akurat, bo ma Sparta, no właśnie. A Sparta w takiej mapce jest bardzo dobra.
Wyjdą nam stąd.
Gdzie oni znowu są?
We trzech. To we dwóch.
Ej, ta Anivia lami.
Ale
No i dobrze.
już. Ale papierek. Jaki no. O, dobra.
<laughs> Jaki fail.
Prawie.
Co się stało?
<laughs> Anivia sfailowała ścianę.
Ona non stop failuje tą ścianę. Szczerze mówiąc.
Która minuta?
Dobra.
18.
O kurde.
O kurde. Dobra, nara.
Idę do was, idę do was, idę do was.
Ratować się?
Lejemy się, lejemy się! Kuba, przyultuj tam.
Padnę. Piękny ulti. Dwa trupy.
O to.
Wiesz co? Mogłeś mu tripla dać.
Kurde, jakby wytrzymał, nie wiem, 10 sekund więcej, nawet nie 10, 3 sekundy więcej.
Dobra.
Koniec.
Haha! GG, WP.
Epic bot.
Szybka gierka, a tak marudziłeś, że przegramy.
No bo wiem.
Ale po co oni poddali się tutaj na tym?
Bo
To się nie poddaje przecież.
Nie wiem, ja myślę, że jeszcze by to ogarnęli.
No ja bym zagrał jeszcze.
Dobra, koniec.
mam jeszcze jedną.